Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się kolejną chińską piłą. Zobaczymy, co jej dolega. Ogólnie odkręcimy gaźnik i go wyczyścimy, bo piła odpala, kompresję ma bardzo dobrą, ale gaźnik chciałbym sobie przejrzeć. Już widzę tu pewien patent. W tym miejscu jest łączony wężyk. No i tu jest tak trochę mocno zgięty. No i od góry ten wężyk jest trochę popękany. I ogólnie jest tu problem, że sprężyna wyleciała. Ale dobra, najpierw gaźnik. Wkręcamy dwie śruby. Akurat w tej pile są śruby na Torxa. Ogólnie wszystkie śruby tu są torksowe. Nie jak w innych chińskich imbusowe. Gaźnik Walbro. No a tu jest ten łączony wężyk. No i mocno zgięty, więc te paliwo raczej kiepsko tu dochodziło. Gaźnik Walbro W T siedem dwa jeden osiem cztery sześć. Tu wygląda to wszystko tak. Wężyk trzeba będzie wymienić. Wezmę go z innej piły. Wężyk impulsowy powinien być ok.
Dobra, rozkręcimy sobie ten gaźnik. Gaźnik po rozkręceniu źle nie wygląda, więc tragedii nie ma. Dobra, wyczyszczę sobie go, skręcę, założę z powrotem i zobaczymy, co dalej z nią. Dobra, zabierzemy się za wymianę wężyka paliwa. Jak to zrobić bez zbytniego rozkręcania piły? Spróbujemy sobie zdjąć tą gumę. Guma ściągnięta i mamy dojście do wężyka paliwa. Odpinamy filtr paliwa i możemy sobie wężyk wyciągnąć. Złączony rurką. Dobra.